Na początku naszego spotkania, drugiej części dzisiejszego spotkania, konferencji naukowej poświęconej blaskom i cieniom na drodze rozwoju współczesnego człowieka z takim tytułem W służbie życiu. W Narodowy Dzień Życia, czyli 24 marca, spotykamy się, aby podjąć refleksję nad tym wszystkim, co dotyczy rozwoju życia człowieka, ale także w perspektywie całego społeczeństwa i narodu, podejmując tę troskę, którą powierza nam Chrystus, dla nas ludzi wierzących, ale także w tym szerszym kontekście dla wszystkich ludzi, którzy mają być przecież odpowiedzialni za siebie i za tych ludzi, którzy są wokół nich, zgodnie choćby z wszystkim tym, co wynika z prawa naturalnego. A zatem ta konferencja skierowana jest i do wszystkich ludzi wierzących, do niewierzących, do wszystkich ludzi dobrej woli, którzy pragną podejmować służbę na rzecz życia. W imieniu Zarządu Karkonoskiego Stowarzyszenia Edukacyjnego Erazma Pankracego serdecznie chcę powitać biskupa legnickiego, biskupa Stefana Cichego, który przewodniczył mszy świętej w intencji tych wszystkich, którzy troszczą się o życie ludzkie, podejmują właśnie te działania w duchu bezinteresownej służby, podejmują także refleksję naukową i bardzo czynne działania wolontariatu na rzecz drugiego człowieka. Dziękujemy równocześnie za objęcie patronatu honorowego nad tą konferencją księdzu biskupowi. Tak już bez wymieniania może z imienia, nazwiska, ale serdecznie chcę też powitać duchowieństwo przybyłe na dzisiejszą konferencję na czele z rektorem naszego Wyższego Seminarium Duchownego, z księdzem dziekanem rejonu jeleniogórsko-kamiennogórskiego oraz proboszczem miejsca, który też udostępnił nam świątynię, gdzie mogliśmy w tej pierwszej części spotkania wspólnie się modlić i bardzo dziękuję tym, którzy mogli i przybyli na ten moment szczególnego zawierzenia tego dzieła służby życiu Panu Bogu. Chcę powitać także panią poseł, przedstawicieli parlamentu. Chcę powitać serdecznie przedstawicieli miasta, informując równocześnie, tak jak było na plakatach w internecie, że prezydent miasta objął patronat honorowy nad tym wydarzeniem. Nie dostrzegam nikogo z miasta, ale to Rada Miejska, to tak, więc oto jak najbardziej tutaj w kolejności mamy zaznaczone. Właśnie zaproszenia poszły oczywiście do kierowników wydziałów, też oczywiście do zarządu miasta, ale bardzo się cieszę obecnością przedstawicieli Rady Miasta z panem przewodniczącym Rady Miasta na czele. Nasze zaproszenia też poszły do wszystkich radnych miasta Jelenia Góra, podobnie do zarządu Starostwa Powiatowego, Starostwa Jeleniogórskiego i do wszystkich radnych powiatu jeleniogórskiego.
Też serdecznie chcę powitać przedstawicieli środowiska naukowego miasta i regionu jeleniogórskiego, szczególnie dziękując tutaj na ręce pana dyrektora Politechniki, który wyraził zgodę, abyśmy w tej auli, w tym pięknym pałacu mogli się spotkać. Chcę serdecznie powitać też media, tu obecnych przedstawicieli, którzy objęli swoim patronatem medialnym to wydarzenie, na czele z dyrektorem Radia Plus Legnica, informując zarazem, że poprzez materiał dźwiękowy i filmowy, który tutaj zostanie zrealizowany, będzie można przez stronę Radia Plus Legnica, naszego diecezjalnego radia, ten materiał dzisiejszy z dzisiejszego spotkania potem się zapoznać z nim, powrócić, a jeszcze bardziej zachęcić wszystkich innych do zapoznania się z tymi treściami, które tutaj zostaną przedstawione. Mam taką informację też właśnie od naszych dziennikarzy, że te wydarzenia, choćby na temat gender, które miały miejsce w Legnicy, konferencji, to tysiące wejść potem na stronę internetową, gdzie ktoś przeglądał właśnie to, co się wydarzyło, to, co zostało powiedziane, z tymi treściami też się zapoznał. Patronat medialny także Tygodnik Katolicki Niedziela i Gość Niedzielny objęły to nasze spotkanie. Witam serdecznie. Wszystkich szanownych Państwa serdecznie witam z takim słowem powitania szczególnego do naszych prelegentów, gości. Serdecznie witam księdza profesora Dariusza Oko, profesora Uniwersytetu Papieskiego Jana Pawła II z Krakowa, który będzie dzisiaj naszym pierwszym prelegentem. Pomimo tak złej pogody wczoraj przed północą ksiądz profesor dotarł. W wielu miejscach można śledzić, zwłaszcza w internecie, gdzie ksiądz profesor tę ewangelizację, tę misję podejmuje. Ja otrzymuję też co jakiś czas maila od księdza profesora, gdzieś w tej bazie danych jestem, za co też serdecznie dziękuję i można się zapoznać. Ksiądz profesor dziękuję za modlitwę, za wsparcie, też prosi, zwłaszcza przed takimi niełatwymi wystąpieniami w mediach. Z pewnością wielu ludzi się w to działanie też włącza, ale też to, co ksiądz profesor nazywa duszpasterstwem internetowym. To właśnie dzięki temu, że te wykłady są rejestrowane, dźwięk, także obraz, potem wielu ludzi w dzisiejszych czasach może skorzystać właśnie z tego wydarzenia. I tutaj też właśnie od razu dopowiem, że wybór dnia, właśnie dzień roboczy, wielu też tak podkreślało, że chętnie by wzięło udział, ale jest to zwykły dzień roboczy, ale wybór naszego spotkania to właśnie na dzień, Narodowy Dzień Życia, czyli 24 marca, gdzie spotykamy się, żeby podjąć tę refleksję, a dzięki możliwościom technicznym z pewnością wiele osób przez stronę Radia Plus Legnica, przez stronę naszego stowarzyszenia będzie mogło się z tymi treściami też zapoznać, do czego serdecznie Państwa wszystkich zachęcam, żeby mówić o tym, pokazywać, przesyłać sobie informacje.
Na liście naszych prelegentów kolejną osobą jest pani senator, lekarz medycyny Dorota Czudowska, senator RP. Niestety stan zdrowia nie pozwolił pani senator do nas przybyć, gdy kilka tygodni temu ustalaliśmy termin, temat wykładu. Już wtedy pani doktor brała chemię kolejną, no i tak wyliczając mniej więcej stan zdrowia, jak może być po kolejnym właśnie cyklu chemii, mówiła, że powinno już być dobrze. Niestety po którejś z chemii pojawiła się infekcja i to się przesunęło i niestety stan jej zdrowia nie pozwala na to, żeby być razem z nami, ale materiał, ten temat zadany niejako gender, a co na to medycyna, przygotowała i przedstawi nam ten materiał nasz trzeci prelegent, którego serdecznie witam, lekarz medycyny, pan doktor Artur Zięba, który posługuje w diakonii życia domowego Kościoła z Legnicy. Serdecznie witam i też jako lekarz tym bardziej ten pierwszy temat może śmiało przedstawić, a także ten, który został powierzony panu doktorowi i za przybycie też z Legnicy na dzień dzisiejszy na to spotkanie serdecznie dziękuję. Dołączy do nas jeszcze ksiądz doktor Bogusław Wolański, dyrektor Wydziału Duszpasterskiego Rodzin Legnickiej Kurii Biskupiej z swoim przedłożeniem. Szanowni Państwo, Karkonoskie Stowarzyszenie Edukacyjne u Erazma Pankracego podejmuje różne działania edukacyjne. Stowarzyszenie działa od 2011 roku. Związane to jest też z tym, że Kościół Miejski został ogłoszony, wyróżniony tytułem papieskim Bazyliki Mniejszej i w tym czasie już podjęło wiele działań na rzecz edukacji, szeroko rozumianej edukacji. To konferencje naukowe, zwłaszcza związane z obchodami Dnia Papieskiego, a zatem tematy wychowania, nauczania, to także choćby rok temu właśnie Poznaj Prawdę o in vitro, to także działania na rzecz rodziny, jak już trzeci zorganizowany Karkonoski Orszak Trzech Króli tu w Jeleniej Górze. W tamtym roku po raz pierwszy i w tym roku po raz drugi stowarzyszenie organizuje Marsz dla Życia i Rodziny, połączony z takim piknikiem rodzinnym wraz z Caritas Diecezji Legnickiej, to podejmując, na co serdecznie też zapraszam. Ale tak wielu z Państwa z pewnością wie, że głównym zadaniem stowarzyszenia to jest prowadzenie szkoły, a jak ufam w przyszłości także szkół, zespołu szkół katolickich w Jeleniej Górze. Gimnazjum katolickie działa drugi rok i zachęcam, żeby z działalnością stowarzyszenia i szkoły zapoznać się z tą ulotką, którą tutaj uczniowie tegoż gimnazjum też przekazują. Można sobie te oczywiście ulotki zabrać, o co też serdecznie prosimy. I tam jest adres strony internetowej, gdzie znajdziemy materiał z dzisiejszego spotkania.
A zatem działania na rzecz rodziny, edukacja. I nim oddam głos księdzu profesorowi, chcę poinformować Państwa, że miło nam gościć dzisiaj przedstawicieli Centrum Wspierania Inicjatyw na Rzecz Życia i Rodziny z Warszawy. Kilka już, znaczy parę lat temu tu obecny pan Jarosław Pniołek z panem Jackiem Sachą spotkali się z księdzem biskupem, gdy omawiane były działania na rzecz życia i rodziny w diecezji. I no właśnie te działania są prowadzone od wielu lat i przedstawiciele tegoż centrum pragną na początku dzisiejszej konferencji przekazać nam bardzo radosną informację tego, że właśnie biskup legnicki został wyróżniony przez kapitułę tegoż centrum szczególnym wyróżnieniem, ale o co dokładnie chodzi, to bardzo proszę właśnie panu o przedstawienie tej informacji. Witam zarazem serdecznie.
Ekscelencjo, czcigodny księże biskupie. Pragniemy serdecznie podziękować księdzu biskupowi za wyrażenie chęci przyjęcia tytułu Ambasadora Życia i Rodziny. Tytuł ten jest przyznawany przez fundacje, stowarzyszenia, jak również osoby prywatne zaangażowane w coroczne przygotowanie marszów dla życia i rodziny, między innymi w miastach diecezji legnickiej, jak i w innych miastach województwa dolnośląskiego. Środowiska te współpracują z Centrum Wspierania Inicjatyw dla Życia i Rodziny, które to centrum koordynuje przeprowadzanie tych wszystkich marszów w całej Polsce, a także organizuje różne inne inicjatywy o charakterze prorodzinnym i pro-life. Pragniemy niniejszym serdecznie podziękować księdzu biskupowi za całe dotychczasowe zaangażowanie w głoszenie Ewangelii życia i nadrzędnej dla całego społeczeństwa roli zdrowej i silnej rodziny. Ekscelencja bowiem słowem i czynem, własnym przykładem i zaangażowaniem świadczy o uniwersalnej wartości każdego ludzkiego życia oraz małżeństwa jako związku kobiety i mężczyzny nastawionego na przyjęcie dzieci. Czcigodny księże biskupie, jako przedstawiciele środowisk i ruchów pro-life i pro-familia serdecznie prosimy Ekscelencję o dalsze, czytelne głoszenie wartości, na rzecz których wspólnie pracujemy. Prosimy księdza biskupa o wspieranie podejmowanych przez nas działań, takich jak choćby obchody Narodowego Dnia Życia, marsze dla życia i rodziny, akcje, które mają na celu przestrzegać przed rozpowszechnianiem zgubnych ideologii, które uderzają w rodzinę, małżeństwo i życie.
Serdecznie prosimy, aby ksiądz biskup pozostał dalej ambasadorem życia i rodziny. Wierzymy też, że przyjęcie przez ekscelencję tego tytułu będzie dla wielu osób duchownych i świeckich jasnym i czytelnym sygnałem oraz zachętą do aktywności na polu działań prorodzinnych. Jesteśmy przekonani, że aktywna działalność ambasadorów życia i rodziny będzie w coraz większym stopniu wpływać na pożądaną zmianę postaw społecznych, a co za tym idzie zmian prawnych chroniących każde życie ludzkie, jak i rodzinę w jej codziennych zadaniach. Jeszcze raz dziękujemy za przyjęcie tytułu ambasadora życia i rodziny. Prosimy o modlitwę i pasterskie błogosławieństwo. Dziękuję bardzo.
Czcigodni, szanowni zgromadzeni na tej konferencji naukowej. Najpierw dziękuję panom z Warszawy za przyznanie mi tego tytułu ambasadora życia i rodziny na 2014 rok. Różne tytuły mi już nadawano, to jest pierwszy tytuł ambasadora. Chociaż nieraz mówiono, że jest ambasadorem na przykład Szklarskiej Poręby, gdzie otrzymałem w tym roku także statuetkę Ducha Gór. Dowód uznania za to, że promuję to miasto, gdzie często chodzę po Karkonoszach czy Górach Izerskich, gdzie też planowałem w ogóle spędzić resztę mojego życia na emeryturze. Ale prawdopodobnie będę częściowo w Legnicy, a częściowo tam jednak w Szklarskiej Porębie. Także to blisko Jeleniej Góry, miasta, w którego też zostałem wybrany przed Legnicą honorowym obywatelem. Dziękuję więc za to uznanie. Myślę, że tyle zaś nie zrobiłem w porównaniu z innymi, którzy więcej zrobili, ale starałem się i staram wiele czynić, bo to temat wiodący. Ojciec Święty Franciszek w czasie wizyty polskich biskupów na początku lutego tego roku nam przypomniał na nowo, jak ważną sprawą jest rodzina, obrona życia. Dlatego też najbliższy nadzwyczajny synod biskupów jest poświęcony rodzinie. Przypominał nam o trosce właśnie o rodzinę, o młodzież, a to wszystko właśnie ze sobą bardzo powiązane. Dziękuję serdecznie, nie chcę przedłużać, bo przyszliśmy w innym celu tutaj na to zgromadzenie, ale jednocześnie Pragnę zaznaczyć, że takie wyróżnienie i odznaczenie jest przede wszystkim wezwaniem. Też tutaj pan przemawiający mówił, że prosicie dalej, abym nie szczędził trudów i będę się starał to zadanie jeszcze lepiej w przyszłości wypełniać, zwłaszcza jak na emeryturze, już w tym roku prawdopodobnie będzie następca mianowany biskupa legnickiego, bo za niecały tydzień kończy 75 lat, że wtedy będę miał więcej czasu, by także temu zagadnieniu troski o życie do końca życia się zająć. Bóg zapłać, szczęść Boże.